Will it be or will it be not?
Będzie czy nie będzie?
Da, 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 da.
Przestań.
Today's really amazing because we're coming back to check on that mash.
To ważny dzień, bo idziemy sprawdzić, co z zacierem.
Down in Brazil, I myself made moonshine in less than 24 hours.
W Brazylii pędziłem bimber w ciągu doby.
We cut the sugar cane, made the mash, made the rum, drank the moonshine in less than 24 hours.
Ścinaliśmy trzcinę, robiliśmy zacier, pędziliśmy i piliśmy w ciągu jednej doby.
I really got my fingers crossed that this mash is going to be done working off and ready to go.
Trzymam kciuki, żeby ten zacier był gotowy.
This is going to tell the story.
Zaraz wszystko się wyjaśni.
It is better.
Jest gorzki.
Damn right it's bitter.
Pewnie, że tak.
Expect anything less?
Spodziewałeś się czegoś innego?
Really?
16 hours, I can't believe it.
16 godzin, nie wierzę. Mówiłem.
I told you, obviously sorghum and sugar cane are close enough to each other.
Widać, że sorgo i trzcina cukrowa są podobne.
I can't believe it.
Te drożdże działają.
It works.
Well, I'll tell you what, South America comes to Virginia.
Ameryka Południowa w Virginii.
Gold mine, huh?
Kopalnia złota.
I just hope it tastes good when we run it off.
Oby to było smaczne w pędzeniu.
I got a small still already set up down the creek.
Mamy mały aparat nad strumieniem, załadujmy
Let's get this stuff loaded.
Just because this stuff worked off
to. To, że zacier doszedł, nie znaczy, że będzie smaczne.
don't mean it's going to taste good. We only made a small amount of mash
Przygotowaliśmy go mało, bo nie wiedzieliśmy, czy się uda.
because we didn't know if this was going to work, so we're going to use a small submarine still.
Dlatego użyjemy małego batyskafu.
I'm burning up. I got to shed this.
Gorąco mi, muszę to zdjąć.
It's warm on there.
So, what's your idea with that coffee, Josh?
Zrobiło się ciepło. Co to za pomysł z tą kawą?
Take some beans and put them in a thumper.
Wrzucamy ziarna do odstojnika, żeby oddały esencję.
Thumper? Yeah, and just to give it that essence, you know what I'm saying? I brought some coffee beans back from Brazil.
Przywiozłem z Brazylii trochę kawy.
Right now, caffeinated alcoholic beverages are a big craze, and I want to be on the top of that market.
Napoje alkoholowe z kofeiną są teraz modne, a ja chcę wykorzystać ten rynek.
Get this stuff running.
Zostało to przepędzić.
Light it up, Henry. All right.
Podpalaj.
Sorghum, baby.
Sorgo.
Tell you what, Josh, that mash is pretty darn warm.
Zacier jest gorący, niedługo się zagotuje.
It won't take long for this to boil.
Sure smells good, though.
That smells good, don't it?
Ładnie pachnie, to prawda.
Henry, what do you think? Should we try some of that coffee?
To jak? Dodamy kawy?
Well, you better pull them in there. Give me the hug.
Wyciągnij je i daj mi spróbować.
Don't pour them in there, 'cause it's going to be ready to boil in a minute.
Zaraz się zagotuje. Jest blisko.
We're close. I went all the way to Brazil to get these coffee beans.
Pojechałem po tę kawę aż do Brazylii. To ziarna od Fabioli.
These beans here come from Fabiola. Her and her husband and their kids live on this farm, and they've had it for like hundreds of years.
Mieszka z mężem i dziećmi na farmie, która jest w ich rodzinie od setek lat.
Put them on in there.
Wrzucaj wszystkie.
What was it?
You don't run.
What was it? Like a pound bag?
Oby to nic nie zepsuło.
I want to run my thumper and my worm and all that crap.
To było pół kilo. Martwię się o odstojnik i wężownicę.
Oh, give me a break.
Daj spokój,
I'm serious.
Well, it's going to smell like coffee from now on?
poważnie, że wszystko będzie pachniało kawą.
Yeah.
O rany.
Oh, my goodness.
All right, let's get the cap on it then, Jimmy.
Czas na pokrywę.
Had that shot.
Damn it. Thing hot, ain't it, bro?
Ale tu gorąco.
Hold up.
Zaczekaj.
We in business.
No, not yet.
Jesteśmy w domu. Jeszcze nie.
It's just one barrel, you know.
Szkoda mi beczki.
Charge this thumper with beans.
Napełniliśmy ten odstojnik kawą. Co by powiedział mój ojciec?
You know what? I don't know what my father would think and my grandfather.
I dziadek?
They probably would disown me.
Pewnie by mnie wydziedziczyli.
If you don't get outside the box, Henry, you'll be stuck in it with everybody else.
Trzeba próbować nowych rzeczy, żeby się rozwijać.
I've been stuck in it for 50 years.
Nie rozwijam się od
Exactly.
I know the killing.
50 lat i dobrze sobie radzę.
That's for sure.
Ow!
Mówiłem, że gorące.
That thing is scalding hot.
We're going to be making liquor any second.
Lada chwila poleci alkohol.
Hey, we already making liquor.
Już leci.
Hot dog! Man, you can actually smell the coffee aroma.
Czuć aromat kawy.
Yeah, so if you had a donut to go with it, you'd be sitting.
Brakuje tylko pączków.
<laughs> No.
Też zaczynam je czuć.
I'm beginning to smell it a little bit now.
It smells good, don't it?
Ładnie pachnie. Jaki ma kolor?
So clear, ain't it?
Niezły.
Not bad.
No.
Just pour it over here.
Zaczerpnę trochę.
All right, big dog, what we got?
Pokaż, co wyszło.
See what you got.
Look at that.
No proszę, idealnie.
Ain't that perfect, y'all?
Nie jest źle.
Smell. Man, you smell that sorghum in there?
Czuć zapach sorgo.
And that stuff was thick as molasses.
Było gęste jak melasa.
That's good stuff right there, man.
To naprawdę dobre.
You can totally taste those sweet notes from the sorghum, and you can totally pick up on that coffee aroma.
Wyraźnie czuć słodkie nuty sorgo. Tak jak aromat kawy.
It transfers through from the thump keg right into the cup.
Powędrował z odstojnika prosto do słoja.
You know what the best part about all this is, is that fermented overnight.
A najlepsze, że to sfermentowało z dnia na dzień.
That's going to be the kicker right there.
To pozwoli nam sporo zarobić.
That's going to be the money maker.
Nigdy bym nie uwierzył, że w te 16
16 hours, I'd never believed it.
I tried to tell you, man.
godzin. Mówiłem ci.
The trip to Brazil was worth its weight in gold.
Warto było jechać do Brazylii.
This is the first time we've ever made this stuff.
Zrobiliśmy to po raz pierwszy, ale ja to udoskonalę.
You just wait. I'm going to perfect this.
<laughs> It burns the blue shit.
Pali się na niebiesko.
If we can keep that yeast alive like you're talking about the money, man.
Jeśli utrzymamy te drożdże przy życiu, będą z tego spore pieniądze.
We'll be the only moonshiners in America running off alcohol much faster than anybody else.
Jako jedyni bimbrownicy w Stanach będziemy pędzić szybciej niż wszyscy inni.
And we'll be the only ones cornering the market like this.
Tylko my zdominujemy tak rynek. To będzie rewolucja.
This will revolutionize our business.